Witajcie, Szanowni Państwo, w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest coś, czego dawno nie było, czyli powłoka ceramiczna do Waszych felg od firmy Tenzi, seria PRO Detailing i jest to R1 RIM Ceramic Quartz Paint Protection. No ja zapraszam Was tak jak zawsze do tej lepszej, praktycznej części tego odcinka.
Moi drodzy, Tenzi, seria PRO DETAILING R1 RIM. Powłoka ceramiczna do felg. No i co? Wiadomo, w zestawie mamy tutaj wszystko to, co podaje Tenzi. Tam jest 50 powłoki, super fibra z tą metką, której nie lubię, jest ten aplikator w środku też, którego nie lubię, ale są słedy, słedy są spoko. No fibrą akurat tutaj w przypadku felg tą fibrą można sobie popracować. No okej, mamy to, każdy nowicjusz, każdy użytkownik takiej powłoki, który będzie chciał ją zaaplikować, ma praktycznie cały gotowy zestaw akurat tutaj na miejscu, no poza jakimś prepem czy IPą, bo tego tu w zestawie nie ma, no ale jest w stanie sobie tą powłokę od razu zaaplikować. Po aplikacji odczekujemy od 7 do 8 minut, w zależności oczywiście od temperatury i wilgotności w Waszym pomieszczeniu, w którym to instalujecie. No i odczekujemy i bierzemy się za docieranie. Produkt jest łatwy w dotarciu, łatwy w aplikacji i pozostawia po sobie bardzo fajny, szklisty efekt. Widać różnicę tutaj w przypadku felg na Lexusie widzieliście, że jest różnica zauważalna. Po pierwszych tam około 140 km takie szybkie spłukanie można było zauważyć, że felgi troszeczkę mniej brudzą się tam, gdzie jest zaaplikowana powłoka, czyli ona działa. Tutaj producent też nam podaje, że możemy ją warstwować z odstępami 3-godzinnymi, ale nawet doczytam jeszcze, żeby nie być gołosłownym. Tak, dokładnie. Interwał między warstwami to jest 3 godziny i czas na wyschnięcie ostatniej powłoki to jest 8 godzin, więc te tutaj dane musicie zapamiętać tak, żeby tą powłokę dobrze zainstalować, żeby ona Wam się sprawdzała, żeby nie było później kłopotów, że ona przestała działać albo coś jest z nią nie tak. Jeżeli chodzi o aplikację bez docierania, tutaj w przypadku Cliówki zostało to zaaplikowane, zostawiłem to na 45 minut, chyba nawet troszeczkę dłużej.
To jest powiedzmy około 45 minut. Zostawiłem, no i powłoka się nie utwardziła. Miałem wrażenie, że było też jej troszeczkę za dużo, przez co nie mogła ona sobie doschnąć, ale musiałem ją po prostu dotrzeć, żeby było wszystko git. Może tutaj przy aplikacji z airbrusha, z tego aerografu powiedzmy, byłoby zupełnie inaczej, bo byłaby mniejsza ilość zaaplikowana, tak przy tym płatku zawsze troszeczkę tego więcej idzie. Także tutaj aplikujecie i docieracie bez żadnych kombinacji. Co do trwałości, to się okaże wszystko w pracy. Ja uważam, że produkt jest produktem godnym polecenia, godnym sprawdzenia. W przypadku akurat tutaj firmy Tenzi nie jest już to Tenzi, co było kiedyś, więc ja radziłbym Wam po prostu zajrzeć do tych produktów, jak one się spisują. No i tyle, moi drodzy. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Tutaj powędruje oczywiście kwadracik z subskrypcją. Musicie sobie wejść, zasubskrybować, tak żebyście mogli zobaczyć kolejne odcinki, żebyście byli na bieżąco, żeby wyskakiwały Wam powiadomienia. No a ja oczywiście Wam dziękuję za uwagę, dziękuję Wam za obecność. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam firmę Tenzi, pozdrawiam również Was i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.